Po problemach z trasą bursztynową kierowcy w Koninie nadal muszą liczyć się z utrudnieniami. Ponad dwa lata na moście wzdłuż trasy warszawskiej obowiązuje ograniczenie prędkości i zwężenie do jednego pasa ruchu. To droga krajowa o znaczeniu strategicznym. Miasto już dwukrotnie próbowało pozyskać środki finansowe na remont mostu, jednak wnioski złożone w ramach programu inwestycji strategicznych Polski Ład nie zyskały aprobaty. Teraz samorząd podejmuje kolejną próbę.
Ta cała trasa warszawska, ona składa się z kilku elementów, składa się właśnie z czterech mostów, z dwóch wiaduktów i każdy obiekt jest na innym, że tak powiem, w innym stanie. Najgorszy jest most północno-wschodni, czyli ten, który dzisiaj jest zwężony. Formalnie mamy pozwolenie użytkowania mostu z pewnymi ograniczeniami do końca roku, z możliwością ewentualnego przedłużenia. Dlatego zależy nam, żeby w pierwszej kolejności, w tym pierwszym etapie zrealizować właśnie ten most. Mamy dokumentację na wszystkie obiekty na trasie warszawskiej wraz z decyzją środowiskową i po raz, tak naprawdę po raz trzeci składamy wnioski do Polskiego Ładu na dofinansowanie tej inwestycji.
Kolejna edycja Polskiego Ładu dedykowana jest aktywizacji terenów gospodarczych, dlatego miasto przygotowało dwa wnioski do naboru.
Musieliśmy dobrać w taki sposób inwestycje, aby pokazać, że te, te inwestycje uruchomią pewny, pewien potencjał odnośnie terenów inwestycyjnych. Jeden wniosek na kwotę około siedemdziesięciu ośmiu milionów złotych złożyliśmy do Polskiego Ładu właśnie na, na ten obiekt na trasie warszawskiej. Ma on na celu tak naprawdę udostępnienie poprawy komunikacji z terenami inwestycyjnymi na północy. Złożyliśmy także drugi wniosek już na kwotę sto osiemdziesiąt sześć milionów. Jest on poszerzony, bo oprócz tego mostu na trasie warszawskiej dołączyliśmy również ulicę Przemysłową wzdłuż drogi krajowej numer dwadzieścia pięć, bo tam mamy dokumentację, oraz zjazdy na wysokości Malińca, które będą obsługiwać zarówno działki inwestycyjne po lewej, jak i po prawej stronie. I to jest wniosek na sto osiemdziesiąt sześć milionów złotych. No liczymy, że, że otrzymamy albo na jeden, albo na drugi. Specjalnie zostało to tak przygotowane, żeby w zależności od tego, który wniosek otrzyma dofinansowanie.
O pomoc w pozyskaniu środków finansowych prezydent Konina Piotr Korytkowski zwracał się w ubiegłym roku do ministra infrastruktury.
Przyszła odpowiedź wtedy, że ministerstwo nie dysponuje takimi środkami, natomiast zachęcają, wtedy jeszcze pisali, że zachęcają do skorzystania z Funduszu Dróg Samorządowych. Tylko że Fundusz Dróg Samorządowych dotyczy głównie, dotyczy wyłącznie dróg gminnych i powiatowych, natomiast to jest droga krajowa. No później pojawiły się fundusze, fundusze tak, w ramach tak zwanego Polskiego Ładu, gdzie rzeczywiście można te inwestycje finansować z tego funduszu. No i liczymy, że właśnie jest idealny moment na to, żeby taką inwestycję otrzymać.
Jeśli i tym razem miastu nie uda się pozyskać środków z Polskiego Ładu, w przyszłym roku samorząd będzie prawdopodobnie wnioskował o środki z rezerwy drogowej w wysokości pięćdziesiąt procent dofinansowania.